Julian Thorne postrzegał świat przez pryzmat wydajności. Każda minuta miała swoją wartość w dolarach, każda rozmowa była transakcją, a każda emocja stanowiła niepotrzebny koszt ogólny. Siedział sam przy stoliku w rogu ekskluzywnej restauracji, której nazwy nawet nie zapamiętał. Była po prostu dogodnie zlokalizowana, cicha i serwowała stek, który był akceptowalny. Jego garnitur, skrojony na miarę z materiału kosztującego więcej niż roczny czynsz przeciętnego człowieka, był jego zbroją. Lodowato niebieskie oczy przesuwały się po pomieszczeniu z beznamiętną oceną, odnotowując drobne niedoskonałości w obsłudze i wystroju. Był ucieleśnieniem sukcesu, człowiekiem, który zbudował imperium finansowe na bezwzględnej logice i całkowitym odrzuceniu sentymentów. Jednak pod tą fasadą ze stali i szkła kryła się pustka, rozległa i zimna jak arktyczna tundra. Jego uwagę przykuła kelnerka. Nie ze względu na jej urodę, choć była w niej cicha, zmęczona elegancja, ale z powodu prawie niewidocznego drżenia jej dłoni, gdy stawiała przed nim szklankę wody. Miała na imię Anna, jak głosiła mała plakietka przypięta do jej schludnego, czarnego uniformu. Jej uśmiech był profesjonalny, ale nie sięgał oczu. W jej oczach Julian dostrzegł coś, czego unikał od lat, prawdziwe, niezafałszowane zmartwienie. To go zirytowało. Słabość była nieefektywna. Anna z całych sił starała się utrzymać ten uśmiech. Każdy mięsień jej twarzy protestował. To był ciężki dzień, a właściwie ciężki miesiąc. Jej syn, sześcioletni Leo, znowu kaszlał. Ten kaszel był inny, suchy i uporczywy, nasilający się w nocy, kradnąc mu sen i siły. Lekarze wzruszali ramionami, przepisywali syrapi, które nie działały, i mówili o zwykłym przeziębieniu lub alergii. Ale Anna czuła w kościach, że to coś więcej. Matczyna intuicja krzyczała, że jej dziecko gaśnie, a ona była bezsilna. Każdy zarobiony grosz, każdy napiwek był odkładany na wizytę u specjalisty, na którą wciąż nie było jej stać. Mężczyzna przy stoliku numer 7 ją peszył. Emanowała od niego aura chłodu i władzy, która sprawiała, że czuła się mała i nieistotna. Zamówił najdroższy stek i butelkę wody, nie nawiązując kontaktu wzrokowego, mówiąc krótkimi, urwanymi zdaniami. Przez cały posiłek wpatrywał się w swój tablet, jego palce przesuwały się po ekranie z drapieżną precyzją. Anna obsłużyła go z nienaganną uprzejmością, mając nadzieję na hojny napiwek. Tacy klienci, ci w garniturach wartych fortunę, potrafili odmienić jej tydzień jednym gestem. Kiedy skończył, skinął na nią, by podała rachunek. Położył na tacy kartę kredytową z czarnego metalu.
Anna wróciła z terminalem, a on wpisał kod PIN bez słowa. Kiedy zabrała tacę, jej serce na chwilę zamarło. Zostawił tylko dokładną kwotę co do grosza. Ani centa napiwku. Fala rozczarowania była jak fizyczny cios. Poczuła, jak łzy napływają jej do oczu, ale szybko je stłumiła. Nie mogła sobie pozwolić na okazywanie emocji. Musiała być profesjonalna. Z tą myślą podniosła tacę, by ją odnieść. Wtedy to zauważyła. Pod pustą szklanką leżała starannie złożona serwetka. To było dziwne. Zwykle klienci zostawiali serwetki zgniecione na talerzu. Ta była złożona w mały kwadrat. Z ciekawością, podszytą resztką nadziei, że może w środku są pieniądze, rozwinęła ją dyskretnie, gdy tylko znalazła się za rogiem, poza zasięgiem wzroku innych. W środku nie było banknotów. Było kilka słów, napisanych starannym, kanciastym pismem na białej powierzchni. Kaszel pani syna. Wiem, co to może być. Proszę mnie spotkać jutro. Park Centralny, przy fontannie, godzina 15. Proszę przyjść sama. Anna przeczytała notatkę raz, potem drugi i trzeci. Zimny dreszcz przebiegł jej po plecach. Skąd on mógł wiedzieć o Leo? Nigdy z nikim w pracy nie rozmawiała o jego zdrowiu, nie chciała litości ani plotek. Czy ją śledził? Czy był jakimś dziwakiem? Strach walczył w niej z desperacją. Ten człowiek był bogaty, potężny i zimny jak lód. Ale jego notatka, choć dziwna i niepokojąca, zawierała iskrę, której rozpaczliwie potrzebowała, iskrę wiedzy. Wiem, co to może być, te słowa odbijały się echem w jej umyśle, zagłuszając strach. Następnego dnia, o 14:55, Anna stała przy fontannie, nerwowo ściskając pasek swojej torebki. Czuła się nie na miejscu w swoich jedynych porządnych dżinsach i starym płaszczu, pośród turystów i elegancko ubranych spacerowiczów. Dokładnie o 15:00 pojawił się Julian. Miał na sobie kaszmirowy płaszcz i wyglądał równie obco w tym otoczeniu, co okręt wojenny w porcie jachtowym. Podszedł do niej bez słowa powitania. Jego spojrzenie było intensywne, analityczne. Dziękuję, że pani przyszła, powiedział w końcu, a jego głos był tak samo beznamiętny jak poprzedniego dnia. Proszę się nie bać. Nie mam złych zamiarów. Skąd pan wie o moim synu? Zapytała Anna, a jej głos drżał pomimo wysiłków, by brzmieć pewnie. Julian odwrócił wzrok w stronę tryskającej wody. Przez chwilę wydawało się, że na jego twarzy pojawił się cień jakiejś dawno zapomnianej emocji. Kiedy odbierała pani zamówienie od innego stolika, rozmawiała pani przez telefon.
Bardzo cicho. Mówiła pani komuś, prawdopodobnie opiekunce, że Leo znowu miał złą noc, że kaszel go wykańcza. Siedziałem blisko. Mam dobry słuch. Anna poczuła, jak oblewa ją rumieniec wstydu i ulgi jednocześnie. To było takie proste. Dlaczego to pana obchodzi? Ten kaszel, zaczął Julian, a w jego głosie pojawiła się nowa nuta, niemal chropowata. Opisała go pani jako suchy, szczekający, nasilający się w nocy. Powiedziała pani, że syrapi nie pomagają. Miałem siostrę. Młodszą siostrę, Sarę. Zmarła, gdy miała 7 lat. Zaczęło się od takiego samego kaszlu. Lekarze też to zignorowali. Zdiagnozowali ją zbyt późno. Rzadka, agresywna postać zwłóknienia płuc. Świat zawirował wokół Anny. Wspomnienie twarzy jej syna, bladej i spoconej w środku nocy, walczącego o oddech, uderzyło w nią z nową siłą. Julian mówił dalej, wciąż nie patrząc na nią, jakby zwracał się do duchów przeszłości. Byłem wtedy nastolatkiem. Moi rodzice byli zajęci budowaniem imperium, które odziedziczyłem. Zignorowali to. Ja też. Byłem zbyt zajęty sobą. Kiedy w końcu zrozumieliśmy, jak jest poważnie, było za późno. Pieniądze nie mogły jej uratować, zamilkł, a cisza, która zapadła między nimi, była ciężka od niewypowiedzianego żalu i poczucia winy, które nosił w sobie od dekad. Nie zostawiłem napiwku, bo litość jest bezwartościowa. Zamiast tego chcę zaoferować działanie. Chcę zapłacić za pełną diagnostykę pani syna u najlepszego specjalisty w kraju. Doktor Elini Nowak. Znam ją osobiście. To ona zajmowała się Sarą pod koniec. Anna stała jak sparaliżowana. Ten zimny, obojętny milioner nie był potworem. Był człowiekiem nawiedzanym przez tragedię, człowiekiem, który widział w jej synu echo własnej straty. Proponował jej nie jałmużnę, ale szansę. Jedyną szansę, jakiej potrzebowała. Łzy, które powstrzymywała od tak dawna, w końcu popłynęły swobodnie po jej policzkach. Tak, wyszeptała. Proszę. Wizyta u doktor Nowak była jak wejście do innego świata. Jej klinika była cicha, nowoczesna i przepełniona atmosferą spokojnej kompetencji. Julian załatwił wszystko. Czekał z nimi w poczekalni, siedząc sztywno na krześle, wciąż wpatrując się w swój tablet, ale Anna wiedziała, że jego uwaga była gdzie indziej. Kiedy Leo, drobny i blady, spojrzał na niego z nieśmiałą ciekawością, Julian na chwilę oderwał wzrok od ekranu i jego spojrzenie złagodniało. To była tylko chwila, ale Anna ją zobaczyła. Diagnoza przyszła szybko i była druzgocąca. Leo cierpiał na rzadką chorobę genetyczną, która powodowała postępujące bliznowacenie płuc.
Było to schorzenie uleczalne, ale wymagało natychmiastowego, bardzo drogiego leczenia eksperymentalnego, które nie było refundowane. Doktor Nowak wyjaśniła, że bez interwencji stan Leo będzie się pogarszał, prowadząc do niewydolności oddechowej w ciągu kilku lat. Anna poczuła, jak ziemia usuwa jej się spod nóg. Julian stał obok, jego twarz była nieprzeniknioną maską. Kiedy lekarka podała szacunkowy koszt leczenia, kwota była astronomiczna, przekraczająca wszystko, co Anna mogłaby zarobić przez całe życie. Zajmę się tym, powiedział Julian cicho, zanim Anna zdążyła pogrążyć się w rozpaczy. Zwrócił się do doktor Nowak. Proszę zacząć leczenie natychmiast. Prześlę na konto kliniki środki na pokrycie całości terapii i wszelkich dodatkowych kosztów. Proszę mnie informować o postępach. W drodze powrotnej panowała cisza. Leo zasnął na tylnym siedzeniu samochodu Juliana, a jego mała klatka piersiowa unosiła się i opadała w płytkim, niespokojnym rytmie. Anna w końcu zebrała się na odwagę. Nie wiem, jak panu dziękować. Nigdy nie będę w stanie tego spłacić. Nie proszę o spłatę, odpowiedział Julian, nie odrywając wzroku od drogi. Traktuję to jako inwestycję. W życie, w jego głosie była ostateczność, która ucinała wszelkie dyskusje. W kolejnych tygodniach Julian stał się nieoczekiwaną, ale stałą obecnością w ich życiu. Odwiedzał ich w małym, wynajmowanym mieszkaniu, przynosząc nie kwiaty czy czekoladki, ale specjalistyczny sprzęt medyczny, który ułatwiał Leo oddychanie, i torby z organiczną żywnością, która miała wzmocnić jego organizm. Poruszał się po ich skromnym domu z niezręczną gracją, jakby nie wiedział, co zrobić z rękami. Leo, początkowo nieśmiały, zaczął się do niego przyzwyczajać. Chłopiec był zafascynowany jego zegarkiem i tabletem. Pewnego wieczoru, gdy Julian siedział na ich sfatygowanej kanapie, przeglądając raporty giełdowe, Leo podszedł i położył mu na kolanach rysunek. Przedstawiał trzy postacie trzymające się za ręce. Wysokiego mężczyznę w garniturze, kobietę i małego chłopca. Nad nimi świeciło wielkie, żółte słońce. To my, powiedział Leo cicho. Jesteśmy rodziną. Julian zamarł. Spojrzał na rysunek, a potem na poważną twarz chłopca. Coś w nim pękło. Pancerz, który budował wokół swojego serca przez 20 lat, zaczął pękać. Poczuł ukłucie bólu tak ostrego i niespodziewanego, że zaparło mu dech. To był ból po stracie Sary, ból samotności, ból, który próbował zagłuszyć pracą i pieniędzmi. Po raz pierwszy od jej śmierci pozwolił sobie poczuć cokolwiek. Podniósł wzrok na Annę, która stała w drzwiach kuchni, obserwując ich z cichym uśmiechem. W jej oczach nie widział wdzięczności za pieniądze, ale coś znacznie cenniejszego, akceptację i ciepło. Wszystko zmieniło się, gdy do gry wkroczył Marek, właściciel restauracji. Był to człowiek chciwy i pozbawiony skrupułów. Zauważył, że Annę odwozi z pracy drogi samochód.
Zaczął plotkować, snuć insynuacje. Pewnego dnia wezwał ją do swojego biura. Słyszałem, że znalazłaś sobie bogatego sponsora, powiedział z obleśnym uśmiechem. To dobrze. Ale powinnaś pamiętać, kto dał ci szansę, kiedy nikt inny nie chciał. Myślę, że należy mi się udział w twoim szczęściu. 10% tego, co od niego dostajesz, albo możesz szukać pracy gdzie indziej. Anna była przerażona. To nie tak, próbowała tłumaczyć. On pomaga mojemu choremu synowi. Marek tylko się zaśmiał. Wszyscy mają jakąś kliwą historię. Pieniądze na stół, Anno, albo wylatujesz. I postaram się, żebyś w tym mieście już nigdy nie znalazła pracy w gastronomii. Anna, rozdarta między dumą a strachem o utratę jedynego źródła dochodu, odmówiła. Następnego dnia, w środku największego ruchu, Marek podszedł do jej stolika i publicznie ją zwolnił, oskarżając ją o kradzież i niemoralne prowadzenie się. Upokorzenie było całkowite. Anna wybiegła z restauracji ze łzami w oczach, wpadając prosto na Juliana, który właśnie przyjechał, by ją odebrać. Kiedy opowiedziała mu, co się stało, jego twarz stwardniała, a w oczach pojawił się błysk zimnej furii, której Anna nigdy wcześniej nie widziała. Poczekaj w samochodzie, powiedział cicho. Wszedł do restauracji. Klienci milkli, gdy potężna postać w idealnie skrojonym garniturze przeszła przez salę. Julian podszedł prosto do Marka, który próbował przybrać butną minę. Pan jest właścicielem? Zapytał Julian, a jego głos był spokojny, ale niósł ze sobą groźbę. Tak, a o co chodzi? Odparł Marek. Nazywam się Julian Thorn. Być może pan o mnie słyszał, zaczął Julian. Twarz Marka zbladła. Nazwisko Thorn było w tym mieście synonimem władzy. Właśnie zwolnił pan najlepszą pracownicę, jaką pan miał. A także popełnił pan największy błąd w swoim życiu. Julian odwrócił się do zszokowanych pracowników i klientów. Ta kobieta, którą ten człowiek właśnie publicznie upokorzył, jest jedną z najdzielniejszych i najbardziej honorowych osób, jakie znam. Walczy o życie swojego syna, podczas gdy on próbował ją szantażować i wyłudzić od niej pieniądze. Wyjął telefon i wybrał numer. Daniel? Kup ten budynek. Tak, ten przy głównej 15 cały. Nie obchodzi mnie cena. Chcę mieć akt własności na biurku do jutra rana, rozłączył się i spojrzał z powrotem na Marka, którego twarz przybrała kolor popiołu. Od jutra pańska umowa najmu zostaje wypowiedziana z powodu naruszenia klauzuli moralności. Ma pan 24 godziny na opuszczenie lokalu.
A jeśli chodzi o resztę personelu, zwrócił się do kelnerów i kucharzy, wszyscy jesteście zaproszeni do pracy w nowej restauracji, która tu powstanie. Z podwójnymi stawkami, pełnym ubezpieczeniem i szacunkiem, na jaki zasługujecie. Kierownikiem zostanie pani Anna Kowalska, jeśli oczywiście przyjmie moją ofertę. W restauracji zapadła cisza, po której rozległy się oklaski. Marek stał nieruchomo, pokonany i zniszczony. Julian odwrócił się i wyszedł, nie oglądając się za siebie. Wrócił do samochodu, gdzie czekała na niego zapłakana, ale uśmiechnięta Anna. Nie musiałeś tego robić, szepnęła. Musiałem, odpowiedział, a w jego głosie po raz pierwszy od dawna słychać było ciepło. Niektórzy ludzie rozumieją tylko język siły. Ale ja uczę się nowego języka, spojrzał na nią, a potem na śpiącego na tylnym siedzeniu Leo. I myślę, że zaczynam go rozumieć dzięki wam. Minął rok. Leczenie Leo przyniosło cudowne rezultaty. Kaszel zniknął, a na jego policzki wróciły kolory. Był energicznym, szczęśliwym siedmiolatkiem. Nowa restauracja Anny, u Anny, stała się jednym z najpopularniejszych miejsc w mieście, słynąc nie tylko z doskonałej kuchni, ale i z tego, że była miejscem, gdzie pracownicy byli traktowani jak rodzina. Julian Thorne również się zmienił. Wciąż prowadził swoje imperium, ale jego styl zarządzania stał się inny. Zainwestował w programy socjalne, stworzył fundację pomagającą dzieciom z rzadkimi chorobami, nazwaną imieniem jego siostry, Sary. Nauczył się delegować obowiązki, by znaleźć czas na to, co stało się dla niego najważniejsze. Tego popołudnia stał w ogrodzie za domem, który kupił dla Anny i Leo. To nie był pałac, ale przytulny dom z dużym ogrodem, o jakim Anna zawsze marzyła. Obserwował, jak Leo biega za piłką, a jego śmiech unosił się w ciepłym powietrzu. Anna podeszła i stanęła obok niego, opierając głowę na jego ramieniu. Wygląda na szczęśliwego, powiedziała cicho. Wszyscy jesteśmy, odpowiedział Julian, obejmując ją ramieniem. Patrzył na chłopca, który był żywym dowodem na to, że druga szansa jest możliwa. W jego małej, walczącej o oddech postaci odnalazł odkupienie za błędy przeszłości. W odwadze i niezłomności Anny odkrył siłę, której nie dało się kupić za żadne pieniądze. Zrozumiał, że przez całe życie gromadził bogactwo, budując wokół siebie mur, który miał go chronić przed bólem. Ale prawdziwym skarbem nie były akcje i obligacje. Był nim śmiech dziecka, ciepło ukochanej osoby i spokój serca, które w końcu odnalazło drogę do domu. Milioner, który nigdy nie zostawiał napiwków, bo uważał je za nieefektywną formę dobroczynności, w końcu dokonał największej i najbardziej zyskownej inwestycji swojego życia. Zainwestował w rodzinę, a zyski były bezcenne.